Oglądacie z telewizją na kanale GraNik.
Najciekawsze i najmocniejsze filmiki, jakie możecie zobaczyć. A dziś zajmujemy się przypadkami kolejowymi. Przed wami jeszcze zaspy na torach, najdłuższe pociągi, palenie torów i luksusowe podróże.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Przesyłka dla małżonki i do rąk własnych.
Giuseppe wciąga do gry. W każdym opakowaniu kod o wartości 15 zł do G2A.
Black Friday na Notino trwa. Tylko w tym tygodniu możesz kupić produkty ze zniżką nawet 30%. Na przykład wybrane produkty marek Yves Saint Laurent, Giorgio Armani lub Mugler.
Notino.
Wracam, a tu rysa po długości.
Ale nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko doradziłem najlepszy pakiet z autokasko.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę. Sam lub z pomocą agenta.
Czy myślałeś, kto zapłaci za twój pogrzeb? Posłuchaj, jak pan Krzysztof otrzymał dodatkowe pieniądze na pokrycie kosztów pogrzebu.
Mam na imię Krzysztof, mam 54 lata i pochodzę z Radomia. Tata ubezpieczył się telefonicznie, nie wychodząc z domu.
Wiek nie był przeszkodą, a składki były dość niskie.
Tata postanowił zawrzeć umowę na siebie i na mamę, żeby pomóc nam finansowo w razie ewentualnej śmierci jednego czy drugiego rodzica.
A pieniądze z ubezpieczenia miały pokryć koszta pogrzebu.
Po śmierci rodziców telefonicznie skontaktowałem się z konsultantem, który doradził nam, że całą dokumentację związaną ze śmiercią rodziców możemy zgłosić elektronicznie.
Wypłata świadczenia z tytułu śmierci trwała bardzo krótko i przelew został wykonany następnego dnia.
Pieniądze z ubezpieczenia całkowicie pokryły koszta pogrzebu, dzięki czemu nie musieliśmy dokładać z własnej kieszeni.
Jak najbardziej polecamy firmę For Life Direct, jest solidna i godna zaufania.
Warto się ubezpieczyć, żeby pomóc na przyszłość bliskim z kosztami pogrzebu.
Aby uzyskać więcej informacji, zadzwoń już teraz, bez żadnych zobowiązań, a później zdecyduj. Dołącz do tysięcy osób, które już wybrały tę ochronę. Nie czekaj. Wyślij SMS pod numer 4544 lub zadzwoń już teraz. Zrób to dla siebie. Zrób to dla swoich bliskich.
W PKO Banku Polskim sprawdzamy, czy Polacy oszczędzają na emeryturę.
Tyle kieszeni. A ta co tak daleko?
To na dalekosiężne plany.
Emerytalne. W PKO Banku Polskim już dziś możesz inwestować na swoją emeryturę na IKE i IKZE. PKO, Twój bank polski.
Tylko na Golfzone. Nowy turniej Ladies European Tour. Włącz się do Let Andalusia Ladies Open. Od 27 do 29 listopada od 14:00, 30 listopada od 13:30. Nie przegap! Golfzone. Z pasją do zwycięstwa.
Black Friday na Notino trwa. Tylko w tym tygodniu możesz kupić produkty ze zniżką nawet 30%. Na przykład wybrane produkty marek Hugo Boss, Calvin Klein lub Davidoff.
Notino.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę sam lub z pomocą agenta.
Czy urodziłeś się w latach 1940-1985? Posłuchaj uważnie.
Czy wiesz, że możesz zawrzeć umowę ubezpieczenia Moi Bliscy z wypłatą świadczenia nawet do 150 tysięcy złotych? Ta kwota może pomóc Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu i inne nieprzewidziane wydatki. Dowiedz się więcej. Wyślij SMS lub zadzwoń pod numer widoczny na ekranie już teraz. To przystępne cenowo ubezpieczenie na życie dla kobiet i mężczyzn w wieku od 40 do 85 lat. Nie ma ankiet medycznych i dodatkowych pytań przy zawieraniu umowy. Możesz wybrać odpowiednią dla siebie sumę ubezpieczenia wraz z przystępną cenowo miesięczną składką. Ochroną będziesz objęty do końca swojego życia. Wypłata pieniędzy z polisy zostanie zlecona w ciągu 24 godzin i pomoże Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu. Za dodatkową niewielką składkę możesz objąć ochroną również swojego współmałżonka. Składki są przystępne cenowo i nigdy nie wzrosną z powodu inflacji, Twojego wieku czy pogarszającego się stanu zdrowia. Aby uzyskać więcej informacji, zadzwoń już teraz bez żadnych zobowiązań, a później zdecyduj. Dołącz do tysięcy osób, które już wybrały tę ochronę. Nie czekaj. Wyślij SMS pod numer 4544 lub zadzwoń już teraz. Zrób to dla siebie, zrób to dla swoich bliskich.
Oczko mu się odlepiło temu autu.
To się zatenteguje.
Misiu, pakiet OC w Unika ma naprawę na miejscu i dobrą cenę. Dobry pakiet OC w Unika.
W PKO Banku Polskim trwają przymiarki do inwestowania.
O, kurtka.
Raczej marynara.
Ile kieszeni. A ta jaka głęboka.
Bo jak się głębiej sięgnie, to można coś znaleźć.
A to co taka mała?
Bo nie zawsze mam dużo, więc ta jest na mało.
W PKO Banku Polskim możesz inwestować już od 100 zł miesięcznie. Sprawdź, jaki sposób inwestowania pasuje do Twojej kieszeni. PKO, Twój bank polski.
Pasuje mi.
Oglądacie 77 TV. Wszystko co najlepsze i najciekawsze. Dziś zajmujemy się koleją. Tym razem Wietnam. Pociąg przejeżdża przez bardzo wąską ulicę, pełną, a już za moment zobaczycie prawdziwych szczęśliwców, odważnych kaskaderów, fatalne pomyłki i trochę wspomnień.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę sam lub z pomocą agenta.
Ważna wiadomość dla Polek i Polaków w wieku od 40 do 85 lat. Czy wiesz, że możesz zawrzeć umowę ubezpieczenia Moi Bliscy z sumą do 50 tysięcy złotych? Ta kwota może pomóc Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu czy też inne nieprzewidziane wydatki. Aby dowiedzieć się więcej, wyślij SMS lub zadzwoń już teraz pod numer widoczny na ekranie. To przystępne cenowo ubezpieczenie na życie dla kobiet i mężczyzn w wieku od 40 do 85 lat. Nie spotkasz się z odmową zawarcia ubezpieczenia Moi Bliscy ze względu na stan zdrowia. Ochroną będziesz objęty do końca życia. Możesz wybrać sumę ubezpieczenia w wysokości aż do 50 tysięcy złotych. Świadczenie z polisy zostanie zlecone do wypłaty w ciągu 24 godzin i pomoże Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu i inne nieprzewidziane wydatki. Składki są przystępne cenowo i nie wzrosną, nawet gdy będziesz coraz starszy. Zadzwoń już teraz, aby uzyskać więcej informacji, a później zdecyduj, bez żadnych zobowiązań. Zadzwoń lub wyślij SMS już teraz, aby dowiedzieć się, jak możesz uzyskać aż do 50 tysięcy złotych ochrony ubezpieczeniowej. Dołącz do tysięcy osób, które już wybrały tę ochronę. Nie czekaj. Wyślij SMS pod numer 4544 lub zadzwoń już teraz. Zrób to dla siebie, zrób to dla swoich bliskich.
Black Friday na Notino trwa. Tylko w tym tygodniu możesz kupić produkty ze zniżką nawet 30%. Na przykład wybrane produkty marek Yves Saint Laurent, Giorgio Armani lub Mugler.
Notino.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet OC i AC Warty w dobrej cenie. Kup na warta.pl, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Black Weeks wjeżdżają do Castoramy. Tylko teraz kupisz u nas setki produktów w niesamowicie niskich cenach.
Tylko na Golf Zone. Nowy turniej Ladies European Tour. Włącz się do Let Andalusia Ladies Open. Od 27 do 29 listopada od 14. 30 listopada od 13:30. Nie przegap. Golf Zone. Z pasją do zwycięstwa.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Bezpieczny zimą. Kup teraz opony zimowe Falken i odbierz kupon na paliwo. Teraz z 5-letnią gwarancją. Opony Falken.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę sam lub z pomocą agenta.
Czy urodziłeś się w latach 1940-1985? Posłuchaj uważnie.
Czy wiesz, że możesz zawrzeć umowę ubezpieczenia Moi Bliscy z wypłatą świadczenia nawet do 150 tysięcy złotych? Ta kwota może pomóc Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu i inne nieprzewidziane wydatki. Dowiedz się więcej. Wyślij SMS lub zadzwoń pod numer widoczny na ekranie już teraz. To przystępne cenowo ubezpieczenie na życie dla kobiet i mężczyzn w wieku od 40 do 85 lat. Nie ma ankiet medycznych i dodatkowych pytań przy zawieraniu umowy. Możesz wybrać odpowiednią dla siebie sumę ubezpieczenia wraz z przystępną cenowo miesięczną składką. Ochroną będziesz objęty do końca swojego życia. Wypłata pieniędzy z polisy zostanie zlecona w ciągu 24 godzin i pomoże Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu. Za dodatkową niewielką składkę możesz objąć ochroną również swojego współmałżonka. Składki są przystępne cenowo i nigdy nie wzrosną z powodu inflacji, Twojego wieku czy pogarszającego się stanu zdrowia. Aby uzyskać więcej informacji, zadzwoń już teraz bez żadnych zobowiązań, a później zdecyduj. Dołącz do tysięcy osób, które już wybrały tę ochronę. Nie czekaj. Wyślij SMS pod numer 4544 lub zadzwoń już teraz. Zrób to dla siebie, zrób to dla swoich bliskich.
Możesz marzyć o nowym Volkswagenie, ciągle o nim myśleć lub po prostu się do niego przesiąść. Modele z rocznika 2025 z korzyścią nawet do 41 900 zł.
Volkswagen.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet OC i AC Warty w dobrej cenie. Kup na warta.pl, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Gdy przycinanie zarostu idzie nie tak, wszystko idzie nie tak. Z Philips All-in-One wszystko wychodzi jak trzeba. Jedno urządzenie ogarnia wszystko. I nagle też ogarniasz wszystko. Przejdź na wyższy standard All-in-One. Philips.
Witajcie po przerwie. Oglądacie 77 TV. Dziś pokazujemy wam przypadki kolejowe. To, co zobaczycie, mrozi krew w żyłach. Ta kobieta